Dzień dobry, witam wszystkie raki na czytaniu energii ogólnych na miesiąc styczeń 2021. Pamiętajcie, że są to energie ogólne, także jeżeli one z Wami rezonują, to zabierzcie wszystko to, co jest dla Was, a co nie, pozostawcie żywiołom. Witam raki słoneczne, ascendentalne, lunarne i sprawdźcie również, w jakich znakach macie swoje planety osobiste. Jeżeli chcecie zadać pytanie do moich kart, zapraszam. Jeżeli chcecie uczestniczyć w rytuale pełni, która będzie miała miejsce 30 grudnia, również zapraszam, ale wcześniej zapraszam Was do zapoznania się z filmikiem, do którego link będziecie mieli na dole w opisie filmu. Tam bliżej informacje na temat tego dnia, dnia pełni i około pełni. I oczywiście też <clears throat> jak zapisać się na tenże rytuał. Myślę, że to będzie rytuał wzmacniający. Jeszcze go nie mam napisanego, ale tak sobie właśnie pomyślałam, że to będzie rytuał wzmacniający przed wejściem do nowego roku. Bardzo nam się przyda. Dobrze, drogie raki, w takim razie zaczynamy czytanie. Karty oczyszczone, potasowane dla Was na styczeń 2021. Główna energia, księżniczka miecz. No, dużo informacji, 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 jeszcze raz dużo informacji. Będziecie zbierać informacje albo ktoś będzie Wam przynosił. Ale z tych przynoszonych przez kogoś do Was, to tak zastanowiłabym się, które są prawdą, a które nie do końca. W każdym razie może być to miesiąc z nowymi pomysłami i z zupełnie takim świeżym, dziecięcym to może nie, ale takim świeżym, czystym umysłem. To jest środek. Zobaczymy, jak do tej karty odniesie się reszta. Co przechodzi do przeszłości? Ósemka mieczy. Wszelkiego rodzaju ograniczenia, właśnie mentalne, odchodzą do przeszłości. Wy będziecie wolni, jak ta księżniczka mieczy. Wolni i otwarci na nowe. Wyjdziecie spoza tej mentalnej pułapki, czy jakiejkolwiek innej, która Was blokowała, która nie pozwoliła otworzyć Wam oczu i przez którą nie mogliście zobaczyć czy usłyszeć wszystkiego, co powinniście. To przychodzi do przyszłości, Wy wychodzicie z tego i słyszycie i widzicie wszystko.
Pięknie, że ósemka mieczy przychodzi do przeszłości. Wszelkie ograniczenia. Tak jakby się zmieniało. Co się dzieje teraz? 5 kielichów. I teraz tak, moi drodzy. Pierwsza wersja to jest taka, żeby nie smucić się i wybierać to, co jest dla Was właściwe. Jeżeli ktoś przyniesie informacje zawarte w 5 kielichach, to weźcie do siebie tylko te najbardziej dla Was wartościowe. Ważne jest również to, że Wy możecie zauważać w tym miesiącu to, co jest dla Was istotne, ważne. Nie dajcie się tylko zasmucić jakimikolwiek informacjami, które do Was przychodzą, bo one nie do końca muszą być prawdziwe. Skupcie się na tym, co jest, nie skupcie się nad tym, czego nie ma. Bo tą kartę można dwojako interpretować. Jeżeli będziemy się skupić na wylanym, na tym, co już dawno powinno odejść do przeszłości, to właśnie będziemy się skupiać na tym. A jeżeli będziemy się skupiać na tym, co pełne, wartościowe, stabilne, to znaczenie tej karty przybiera zupełnie inny, przybiera znaczenie tej karty zupełnie inne znaczenie. Księżniczka mieczy może też przynosić pewnego rodzaju zamieszanie, tak? I Wy możecie troszeczkę dostać takiego przysłowiowego bólu głowy od tego zamieszania. Też się nie dajcie wciągnąć w tą energię. Nie wracajcie do tego, co było, do jakichkolwiek ograniczeń. Niech ta piątka będzie dostrzeżeniem szklanki do połowy pełnej. Jaki jest wynik, efekt piątki kielichów? Czwórka kielichów. Właśnie. O tym mówiłam. Po części. Jeżeli będziecie się skupiać na tym, czego nie ma, to nie zauważycie tego, co macie w zasięgu ręki. Jeżeli będziecie się skupiać na informacjach, na którymi instynktownie nie powinniście się skupiać, to nie zauważycie, popatrzcie, tego kielicha, który jest nad wami i który jest świetlisty i jest podany na dłoni. I teraz tak. I dlatego taki wynik piątki kielichów. Jeżeli skupicie się na tych kielichach, to nie zauważycie tego. A jeżeli skupicie się na tym, co jest chociażby do połowy pełne, to zauważycie to, co przynosi Wam ten miesiąc.
Ok? Dwojako weźmy to. Bo to jest ten sam mężczyzna. I nie wiedzieć, czemu on jest cały czas w tej samej, prawie tej samej pozycji. Przynajmniej jego głowa jest ułożona w takiej. I nie wiem, dlaczego on się skupia właśnie, nie widzi, jest odwrócony tyłem do tego, co jest pełne, a odwrócony przodem do tego, co jest rozlane, co jest niepełne. I on tutaj też, tak jakby ma za plecami ten kielich. Mam wrażenie, drogie raki, że wszystko zależy od Was. Jak pokierujecie swoimi myślami i swoimi... Tu zależy od Was, bo te dwie karty mówią ewidentnie, jaki będzie efekt, jak będziecie odwróceni od dobrego i jaki będzie efekt, jak skupicie się na tym, co jest, a nie na tym, czego nie ma. Jakie może być jeszcze wyzwanie dla Was w tym miesiącu? Piątka buław. Wyzwaniem może być pewnego rodzaju nerwowość. Ktoś będzie chciał Was jeszcze sprowadzić do parteru, powiedziałabym. Ponieważ ten mężczyzna jest na pozycji zwycięskiej, on jest silny, on jest mocny. Ci wszyscy na dole nie mają szans i Wy będziecie prawdopodobnie musieli zmierzyć się jeszcze z jakimiś energiami, które będą chciały Was obniżyć, obniżyć Wasze wibracje, obniżyć Waszą energetykę. To będzie wyzwanie. I właśnie, zastanówcie się, o co walczycie. Czy jest o co walczyć w ogóle? Jaka jest rada na to wyzwanie? Szóstka buław. No właśnie. Bycie w energii zwycięzcy. Pięknie się te karty tutaj układają. Jeżeli nie będziesz czuł, że jesteś zwycięzcą w tej całej batalii, to nie będziesz czuł tego. I dasz się pokonać. A jeżeli będziesz wiedział, że to ja tu rządzę i ja kreuję swoją rzeczywistość, to nic ani nikt nie jest w stanie ciebie pokonać. Tym bardziej, że ty wychodzisz z ograniczeń. Wychodzisz z ograniczeń. Zaczyna się nowe, ale coś tutaj jeszcze, jakaś przeszłość, jakby chciała zamącić. Jakby mam wrażenie teraz, widząc te karty, mam wrażenie, jakby ta księżniczka mieczy chciała zamącić, coś zamieszać. Żebyście nie wykorzystali tej pozytywnej księżniczki. A tu wystarczy tylko widzieć to, co powinno się widzieć, a nie skupiać się na tym, co już jest bez wartości żadnej i być w pozycji osoby, która jest pewna siebie.
I pewna swoich racji, a nie czyichś racji. Jaka jest wasza siła? Kochankowie, umiejętność wyboru jest waszą siłą. Tu wszędzie mamy karty wyboru. Tu, tak jak mówiłam, jeżeli wybierzecie tak, to będzie tak. Jeżeli wybierzecie inaczej, to będzie inaczej. Tu, jeżeli będziecie w pozycji zwycięzcy, to nawet nie będziecie musieli się przejmować tymi niższymi energiami, które będą was wciągać w dół. To mogą być osoby, to może być cokolwiek. A wiecie, jaka jest wasza siła. Siła wyboru, będziecie umieć wybrać. Dostrzeżecie różnice i podobieństwa tego, co się dzieje. I waszą siłą w tym miesiącu, drogie raki, jest to, że wy wybierzecie dobrze. Skupicie się na dostatku, a nie na niedostatku. Umiejętność wyboru. Czy chcę być zwycięzcą, czy chcę być osobą w ukryciu, która się boryka być może sama ze sobą i słucha jakichś informacji nie wiadomo skąd dochodzących i martwi się tym i nie zauważa tego kielicha tutaj pięknego, rozświetlonego. Albo jestem najważniejsza i najważniejszy, dokonuję wyboru i wygrywam. I przychodzi nowe. A nowe jest w sercu czytania również jak najbardziej. Na czym się skupić? Tutaj mamy na wisielca, a w podstawie mamy jeszcze do tego szóstkę pentakli, czyli równowaga. Zachować równowagę. Czyli nie dawać dużo od siebie, a druga strona nie daje nic od siebie. Tak? Ja daję za dużo, druga strona daje za mało. Bo ja tak to widzę tutaj. Zachowajcie też równowagę w energetyce. Nie dajcie się nie zrównoważyć. I na czym się skupcie? Skupcie się na spojrzeniu na pewne sprawy zupełnie z innej perspektywy, jak zwykle to robiliście być może. Być może mieliście tendencję do zamartwiania się i przez to wam umykało coś i byliście ograniczeni, ale jeżeli zobaczycie, jeżeli tą kartę, piątkę kielichów zinterpretujemy z innej strony, z innej perspektywy, to ona nie będzie zła. Tak samo jak i czwórka kielichów. Wszystko zależy od nas. Spójrzcie inaczej na świat, niż do tej pory to robiliście. Nawet jeżeli będzie to potrzeba, będzie potrzeba od Was pewnego rodzaju zatrzymania, zawiśnięcia, ale to na własne, na swoje życzenie. Rozważcie wszystko.
Nie postępujcie pochopnie. Pochopnie nie, ale z pewnością siebie. I z tą bardzo dużą siłą umiejętności dokonywania wyboru. I równowaga. Nie dajcie po prostu siebie ostatnich soków wyciskać. Równowaga w przyrodzie musi być. Ja podsumuję to tak, drogie raki. Ten miesiąc bardzo dużo będzie od Was zależał, w jaką wejdziecie energetykę. To jest umiejętność wybrania drogi przez Was na ten miesiąc. Ja w każdym razie życzę Wam dużo radości, bo ta radość jest pokazana w kartach. Ogromna siła umiejętności wyboru, umiejętność spojrzenia na pewne sprawy inaczej i poczucie zwycięstwa i równowagi. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie.